Hej, witajcie. Przybyłam właśnie do H and M na wyprzedaże. Wcześniej zrobiłam video dzisiaj z Zary, też wyprzedaże, część trzecia. Także video z Zary wyjdzie wcześniej, H and M wyjdzie później. I myślę, że to już będzie końcówka wyprzedażowa, bo już więcej nie mogę fajnych rzeczy znaleźć, dużo szukania. Na pewno na internecie jest tego więcej, w sklepie jednak nie mogę znaleźć już swojego rozmiaru. Dzisiaj znalazłam parę rzeczy, takie rzeczy, których wcześniej nie mierzyłam. Zachęcam Was do oglądania moich wcześniejszych filmików z H and M i z Zary, bo wszystkie filmiki, które robiłam w ostatnich tygodniach z Zary i H and M-u, te rzeczy z tamtych filmików są przecenione, także tam macie linki, wszystko możecie sobie sprawdzić, bo naprawdę mierzyłam bardzo ciekawe rzeczy, dużo rzeczy też sobie kupiłam. No i zobaczmy, co dzisiaj wyszukałam. Mam na sobie pierwsze rzeczy, jest to ten top czarny. Kurczę, myślałam, że on będzie mniejszy na mnie, wiecie, to jest rozmiar M. Naprawdę bardzo chciałam go przymierzyć, bo na wieszaku wyglądał cudownie. To jest rozmiar M i on jest przeceniony na dziesięć funtów z siedemnastu dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest naprawdę bardzo fajny. Szkoda, że nie było X S-ki. One są od X S-ki do X L-ki. Pięknie wygląda, naprawdę, zobaczcie. Tylko że jest za duży. Także sprawdzę na internecie, czy mają jeszcze X S-ki. Sama jestem ciekawa. I jak mają, to po prostu sobie zamówię, bo wygląda bardzo fajnie. Fajna długość, fajny kolor. Jak myślicie? Jak on się prezentuje? Mi się podoba. Znalazłam też taką y, spódnicę lnianą. Ona ma tylko trzydzieści procent lnu w sobie. Ja ją ubrałam w rozmiarze X S i ona jest przeceniona na siedemnaście funtów z trzydziestu pięciu. Także połowa ceny. Taka za kolanko. Tutaj taka wiązana, widzicie? Na boczek. Także można sobie regulować troszeczkę tutaj w tej talii. Ja podwinę tą bluzkę, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Fajne wzory. Fajna długość. Leży ładnie, tak z tyłu. Jak Wam się podoba? Fajnie do klapeczek by wyglądała też. Nie tylko do sandałków. Tak się prezentują pierwsze rzeczy i mierzę następne. I założyłam kolejne rzeczy. Taki drugi top czarny, już w rozmiarze S go założyłam. Też jest troszeczkę na mnie za duży, te ramionczka są za długie. On jest z wiskozy i on jest przeceniony na czternaście funtów. Szkoda, że nie było X S-ki, bo jest naprawdę bardzo fajny. Taki zwykły czarny topik. Zobaczcie, jak się prezentuje. Wygląda bardzo fajnie, naprawdę. Myślę, że pasowałby do wszystkiego. On jest taki dłuższy, ja go wsadziłam tutaj w spodnie. Tutaj się troszeczkę marszczy, widzicie? Jest za duży, ale naprawdę bardzo, bardzo ładny. Podoba mi się. Ciekawie jeszcze, czy był w innych kolorach i czy są w ogóle dostępne mniejsze rozmiary z tego. I do tego znalazłam takie spodnie szerokie. To jest poliester, one są takie bardzo śliskie, z gumką tutaj. Bez, bez żadnego zamka, bez niczego, bez kieszeń. Po prostu tutaj ta gumeczka, do kosteczki, takie szerokie. Tutaj mają taką halkę pod spodem.
Taką spodenkową. Nie są głupie, fajnie z tym topem wygląda. Jak Wam się podoba? Fajnie ten dół. Takie bardzo szerokie. Szkoda, że nie ma kieszeń, ale ogólnie wyglądają bardzo ładnie. Bardzo wygodne, bardzo na luzie, bardzo eleganckie. I te spodnie ubrałam w rozmiarze X S i one są przecenione na dwadzieścia pięć funtów. Także to kolejne rzeczy i mierzę następne. I kolejne rzeczy. Co myślicie o tych spodenkach? Powiem Wam szczerze, że nie myślałam, że one będą miały taką długość. Niby były takie długie, jak patrzyłam na wieszaku. Mają wysoki stan, takie aż do kolana. Kieszenie. Ja je ubrałam w rozmiarze X S. One są z, z wiskozy. Jak one się prezentują? No nie wiem, nigdy nie miałam spodenek tego typu, z taką długością. Albo krótsze, albo krótsze. <laughs> Tak, ja je ubrałam w rozmiarze X S i one są przecenione na dwadzieścia funtów. No nie są złe, nie są złe. Tylko nie jestem przekonana do tej długości, wiecie? Nie wiem, jak to wygląda. Sama nie wiem, jak, jak się w nich czuję. Wyglądają fajnie, ale jakoś nie czuję, że mogłabym w nich chodzić. I znalazłam taką fajną zieloną koszulę. Ja ją ubrałam w rozmiarze X S. I są jeszcze X X S-ki i jest przeceniona na osiem funtów z piętnastu. Bardzo fajny kolor. Ona jest taka dość długa. Pokażę Wam, jak się prezentuje, wypuszczona. Widzicie? Ona jest taka długa. Także tak się prezentuje. Ja ją włożę do środka. Taka bluzka koszulowa fajnie wygląda z shortami albo spodniami z wysokim stanem. Bardzo piękny kolor. Ona jest bawełniano-lniana, ta koszula. Bardzo fajna i niedroga. Także koszula podoba mi się bardzo, a te shorty niekoniecznie. Jeszcze Wam pokażę z tyłu. Także tak się razem prezentuje. Kolor jest po prostu boski. Uwielbiam zielone rzeczy. Okej, i czas na kolejne rzeczy. I następna bluzka koszulowa w takim pięknym brązowym kolorze. Ja ją ubrałam już w mniejszym rozmiarze jak wcześniej. To jest X X S i jest przeceniona na osiem funtów. Także jest niedroga. Też taka długość jak ta wcześniejsza. Ja już ją wsadzam do środka. Tak się prezentuje po włożeniu w spodnie. Co myślicie? Jak to wygląda? Fajne te kolory. Nie widziałam wcześniej tej bluzki na wieszakach. Kosztuje tylko osiem funtów. Fajnie się układa kołnierzyk. Może nawet mi się bardziej podoba niż ta zielona wcześniejsza. A Wam tutaj kieszonkę ma. I to jest też bawełniano-lniana bluzka. Tutaj mam na sobie jeszcze rozpiąć. Fajnie wygląda. Ja założę jeszcze moje spodnie czarne do tego, zobaczymy, jak będzie wyglądać. Ok, założyłam swoje spodnie. Te spodnie mam z Zary. One są takie bardzo cieniutkie i przed kosteczkę, bardzo je lubię.
Także tak się prezentuje do tych spodni. I co? Chyba trochę lepiej. Także myślę, że ze wszystkich rzeczy, które dzisiaj przymierzyłam, najbardziej podoba mi się właśnie ta bluzka koszulowa. Ta zielona też była bardzo fajna, ona też kosztuje tylko osiem funtów. Ten top czarny też bardzo fajny, także sprawdzę, czy są mniejsze rozmiary na internecie. I ten czarny też bardzo, bardzo fajny, chociaż wątpię, czy będą z tego akurat rozmiary na internecie. Ta spódnica też była ok. Także ogólnie wszystkie te rzeczy, które dzisiaj mierzyłam, mi się podobają. Oprócz może właśnie tych spodni, bo takie za bardzo śliskie. Ten poliester nie za bardzo mnie przekonał. Ale myślę, że zdecydowanie wygrywa dzisiaj ta bluzka u mnie. Także ja ją sobie kupuję za te osiem funtów. I myślę, że już następne filmiki będę robić nowości. Widziałam, Zara już ma dużo nowości, także bardzo chętnie już coś poprzymierzam nowego. A za trzy tygodnie wybieram się do Polski na wakacje, także postaram się zrobić filmiki też tam, może, może w innych sklepach, nie tylko H and M i Zara. Także na, na pewno, na pewno coś się będzie działo na wakacjach. A na dzisiaj się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Cześć!